Siema widzowie. Pewnie was zawsze zastanawiało, jak zdobyć Go to Sleep. Albo raczej Go to Bed. Już wam tłumaczę. I też szukaliście pewnie różnych wideo, ale to nie działało. To nie działało, już wam tłumaczę czemu. Bo to i było zbugowane. Albo się respiło tylko youtuberom, albo się w ogóle nie respiło. Więc już wam tłumaczę, jak to zrobić. Wchodzicie do Robloxa, wchodzicie do Pressure. To jest ważne, że Pressure. Tylko nie wiem, czy... Tak, na voice chat to będzie działało, bo ja właśnie to zrobiłem na voice chat server. Voice chat server wszedłem tam, ważne już. Okej. Wchodzicie do gry, ale zanim wejdziecie do gry, wchodzicie w ustawienia, datę i godzina, wyłączacie ustawię czasu automatycznie i pozwolicie, żeby to się wam załadowało. Jak to się wam załaduje, dajecie zmień, dajecie tutaj drugą, minimalnie 55, ja ustawiam 56, klikacie zmień, wchodzicie do windy, ja dam full screen off, żebyście widzieli, jaki jest czas. Tutaj prawy dolny róg. Transportnie. To czekamy te kilka minut.
Now arriving. Please stand back from the hatch.
I znowu mnie zrespiło na tej mapie, gdzie umarłem. Nie wiem, co jest grane, ale znowu mnie zrespiło na tej mapie, gdzie to próbowałem. Ale dobra, to nieważne. Ustawicie na drugą 57, nie? Nieważne, gdzie będziecie, czy będziecie robić po prostu runa, czy będziecie AFK. Możecie być AFK, możecie robić runa. To już od was zależy. Ja będę AFK do drugiej 59. A wy będziecie patrzeć sobie na wodę.
I nawet to działa, jeśli w ustawieniach ustawicie. Więc ustawienie możecie dać na drugi ekran. Ja drugiego ekranu nie dam, więc minimalizuję. Więc minimalizuję, albo raczej dam na środek i zminimalizuję. I to działa z waszym lokalnym czasem. Nieważne, gdzie jesteście, czy USA, czy Polska, czy Rosja, czy Anglia, czy nie wiem, gdzieś indziej, to będzie działać. Jeśli oczywiście zmienicie. Chyba że nie będzie, chyba że jesteście o drugiej tam naprawdę nie ustawicie, nie zmienicie, tylko będziecie mieli ustawię czas automatycznie włączone i naprawdę będziecie tam o drugiej czy tam trzeciej aktywni, nie? Wejdziecie do tej gry, no to już wasza sprawa, nie? Czekamy do trzeciej. On się nazywa... nie wiem w sumie. Nie wiem, czy on wydaje głos. Trochę podgłośnie. I tam, gdzie będziecie mieli kursor, wybije trzecia w nocy i tam, gdzie będziecie mieli kursor, tam on wam się pojawi. Więc na przykład będziecie mieli kursor na karcie, a później się odwrócicie, to on będzie leciał z karty. Chyba że on się jeszcze nie zrespił. O! Jest trzecia w nocy. Gdzieś powinien się zrespić. Ale nie mniejszość. Dobra, to czekamy. Chyba że to mi nie będzie działać, bo już to osiągnięcie mam. Ale testujemy. Testujemy. O, dobra.
Hey, it's me, Gianni, telling you, dear little Roblox player, to go to bed.
On jest po lewo, te zielone oczy.
It is currently 3 in the morning, and playing video games long into the night isn't a good idea. Get some sleep. Good night.
Good night. I najważniejsze jest to, że jak umrzecie od on się chyba nazywał Running Hour, macie free revive'a. Free revive'a macie. Więc siemanko, cześć. Jeśli wam pomogłem, zostawcie lajka lub suba. To od was zależy. Cześć.